Sprawdzamy więc części biegowe wagonów, zawieszenie resorów, panwie skrętu wózków, koziołki resorowe, resory, ślizgi prowadnic osi. Prawidłowość założenia zawleczek. Badając nadwozie, rewident wagonów zwraca uwagę na stopień ewentualnego odkształcenia drzwi, na stan elementów ich zamknięć, na stan uchwytów, stopni, haków holowniczych, zderzaków oraz elementów ich zamocowania.
Wydarzenia roku 1988 wskazywały na to, że koniec komunizmu w Polsce jest blisko. W końcu kwietnia w Bydgoszczy i Inowrocławiu wybuchł strajk pracowników tamtejszych MPK, który szybko rozlał się na cały kraj, stając się największą falą strajków po wprowadzeniu stanu wojennego 7 lat wcześniej. Kryzys gospodarczy, który próbowano pokonać reformami gospodarczymi podzielonymi na dwa etapy, powodował, iż na kolei oraz nawet w wojsku przestano dbać o jakąkolwiek jakość. Jedną z prób ratowania tragicznej sytuacji chociażby na kolejach wąskotorowych było wprowadzenie do ruchu zespołów trakcyjnych A20DP. Spadek jakości doprowadził do dwóch wypadków, o których obecnie prawie w ogóle nie ma ani źródeł, ani fotografii. Po stronie południowej pilskiego dworca na torze 10 stał wojskowy eszelon z Bolesławca do Ustki. Obecnie wiadomo jedynie, że w środku składu znajdowały się drewniane wagony przewożące żołnierzy, prawdopodobnie bydlęce, jak wynika z relacji jednego ze świadków. Reszta to były wagony nieznanego rodzaju przewożące sprzęt. Pociąg prowadziła lokomotywa ST44 703. O 7:26 dyżurny ruchu w nastawni PŁA ustawił przebieg na tor 109 i wyświetlił sygnał zezwalający na jazdę. Ponieważ droga dla eszelonu przecinała wszystkie tory stacyjne w rejonie nastawni PŁA, ruch na prawie całej stacji był wstrzymany na czas przejazdu pociągu wojskowego. Po krótkiej chwili od ruszenia spod semafora, maszynista zauważył błędnie ustawiony rozjazd i natychmiast zatrzymał pociąg. Nie wiadomo obecnie, który konkretnie rozjazd był nieprawidłowo ustawiony, jednak po szybkiej zmianie położenia zwrotnicy eszelon ruszył dalej z prędkością poniżej 30 km na godzinę. Jednak nie minęły 2 minuty, gdy na jednym z rozjazdów wagon numer 19 wykoleił się w ten sposób, że przestawił rozjazd 529, powodując skierowanie kolejnych wagonów nie na tor 109, a na 110, na którym z kolei stał pociąg towarowy z wagonami wypełnionymi cegłą i betonowymi kręgami. Wykolejony wagon 19 uderzył prawą burtą w ostatni wagon pociągu towarowego, a na niego z kolei wpadły pozostałe wagony eszelonu.
O 7:36 dyżurni z nastawni PEŁA zawiadomili pogotowie i milicję. Służby pojawiły się na miejscu poniżej 4 minut po zawiadomieniu. Ocaleli żołnierze wyciągali ze zniszczonych wagonów swoich kolegów i przekazywali ich ratownikom, którzy ładowali ich do karetek i przewozili do Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego, dzisiejszego Szpitala Specjalistycznego imienia Staszica. W katastrofie zginęło 10 żołnierzy 66. Pułku Artylerii Przeciwlotniczej, a 28 zostało rannych. Według jednej z relacji katastrofa przyciągnęła sporą ilość gapiów, a materiał filmowy nakręcony przez kamerzystę TVP Zbigniewa Sabika został jeszcze tego samego dnia zniszczony przez Służbę Bezpieczeństwa. Komisja, która badała sprawę wypadku, doszła do wniosku, że główną przyczyną wypadku był zły stan techniczny wagonu. Zderzaki wagonów, w których jechali żołnierze, znajdowały się na różnych wysokościach, przez co podczas przejazdu przez rozjazd jeden z buforów znalazł się powyżej tego z poprzedniego wagonu i zaczepił od niego od góry, co spowodowało wykolejenie. Z kolei zły stan techniczny torów na stacji w Pile był pośrednią przyczyną tragedii. Jeżeli przyjrzymy się katastrofie bliżej, okaże się, że relacje, które posiadamy obecnie, mają w sobie pewną dziurę. Mianowicie, na którym konkretnie rozjeździe wykoleił się feralny 19 wagon? Według relacji Jarosława Reszki, na której bazują wszystkie artykuły prasowe, wagon wypadł z szyn na rozjeździe krzyżowym i najechał kołami na iglicę następnego rozjazdu przestawiając ją w kierunku toru 110. Jednak gdy spojrzymy na schemat stacji, zobaczymy, że między rozjazdem 529, na którym od toru 109 odchodzi tor 110, a najbliższym rozjazdem krzyżowym, którym w momencie katastrofy mógł być rozjazd 535, jest jeszcze jeden rozjazd o numerze 525, który kieruje pociągi na tory stacyjne 111 i 112. Rodzi się zatem następujące pytanie. Dlaczego rozjazd 525 został pominięty we wszystkich relacjach? Czyżby Reszka się pomylił i błędnie wskazał rozjazd, na którym rozpoczął się łańcuch tragicznych zdarzeń? Bez dostępu do ewentualnego raportu Komisji Pomorskiej DOKP, o ile w ogóle takowy istnieje, nie uda się na to pytanie odpowiedzieć. Nie minął jednak miesiąc od katastrofy w Pile, a doszło do kolejnego wypadku kolejowego z udziałem wojska. Z Głogowa do Zielonej Góry jechał pociąg numer 67413 prowadzony lokomotywą EU07378. Według relacji Jarosława Reszki w książce Cześć Giniemy, skład dotychczas nie znajdował się w rozkładzie jazdy, przewiózł tego dnia po raz pierwszy zielonogórskie dzieci do Głogowa. Prędkość maksymalna na tym odcinku wynosiła wtedy 100 km na godzinę. W tym samym czasie do przejazdu pod Drogomilem zbliżał się wojskowy Star 66 wiozący żołnierzy z jednostki wojskowej w Kożuchowie z prac melioracyjnych na jednej z łąk. Kierowcą był dowódca pododdziału, który zezwolił tego dnia na tak zwaną lewiznę swojego kierowcy. Nie spodziewał się o tej porze pociągu na linii i pomimo ograniczonej widoczności wjechał najprawdopodobniej na pewniaka na przejazd. Jak się okazało, tuż pod rozpędzony pociąg.
Maszynista zdążył zredukować prędkość przed zderzeniem do 70 km na godzinę. Niestety na pace razem z żołnierzami znajdowało się 8 kanistrów z benzyną, przez co w wyniku zderzenia wybuchł pożar. Na miejscu zginęło 5 żołnierzy. Kolejnych 5 z ciężkimi poparzeniami ciała trafiło do szpitala, lecz nie udało się ich uratować. Zginął również sprawca katastrofy, czyli kierowca Stara. W lipcu tego samego roku PKP zdecydowało o malowaniu czół wszystkich lokomotyw na żółto, co odwołano już w 2002 roku, a zaniechano pod koniec lat 90. Przetrwało jednak inne zalecenie. Obowiązek jazdy pociągów z włączonymi reflektorami przednimi za dnia. To również pokłosie wypadku pod Bytomiem Odrzańskim. Jednak pomimo dość szybkiego wyjaśnienia przyczyn, również i ten wypadek jest skomplikowany, jeżeli chodzi o relacje. Jarosław Reszka, jak i artykuł z Gazety Lubuskiej z 2015 roku mówią o zderzeniu pociągu kolonijnego z wojskowym Starem. Problem pojawia się wtedy, gdy spojrzymy na zdjęcia z wypadku. Pierwsze ukazuje nam resztki Stara przed czołem siódemki, jednak kolejne pokazują, że w katastrofie nie brał udziału jeden pociąg, a dwa. Na kolejnych zdjęciach widać bowiem wykolejony człon rozrządczy zespołu trakcyjnego N57 1188 i drugą jednostkę o nieznanym numerze, które obsługiwały tego dnia w parze inny pociąg osobowy. Dowodem na to jest zdjęcie, które ukazuje 1188 przed wstawieniem członu rozrządczego na tory, a w oddali stoi EU07. Burta jednego z członów drugiego N57 jest osmalona, co jest z kolei dowodem na pożar, jaki wybuchł w momencie zderzenia. Kolejny problem pojawia się przy sprawdzeniu rozkładu jazdy pociągów, który obowiązywał od końca maja 1988 roku. Pociąg 67413, który Reszka podaje jako kolonijny, figuruje w rozkładzie jako skład osobowy. Jeszcze ciekawsze jest to, że w poprzednim rozkładzie, który obowiązywał do końca maja 88, pociąg 67413 również figurował jako osobowy, w dodatku obsługiwany elektrycznym zespołem trakcyjnym. Sytuację pogarszają zasady numeracji pociągów obowiązujące w tamtym czasie na PKP. Pierwsza cyfra oznacza obszar konstrukcyjny wyjazdu pociągu. Druga obszar konstrukcyjny, gdzie pociąg kończy bieg. Cyfra trzecia wskazuje kategorię pociągu, a dwie ostatnie jego konkretny typ. Pociąg 67413 miał więc być pociągiem ekspresowym sezonowym, ale w obu rozkładach adnotacji o datach jego kursowania brak. Jednak największym źródłem wątpliwości jest zdjęcie, na którym widać, że wrak Stara pchany był przez 200 metrów. Znajduje się on bowiem dokładnie obok słupka hektometrażowego wskazującego 116 km i 500 metr linii. Przy przejeździe znajduje się z kolei słupek wskazujący 116 km i 700 metr. Wychodzi więc na to, że według zdjęć pociąg, który uważamy za kolonijny, nie jechał z Głogowa do Zielonej Góry, a w przeciwną stronę i nie był pociągiem 67413. Co więc się wydarzyło pod Bytomiem Odrzańskim i kto pomieszał pociągi i kolejność zdarzeń? W rozkładzie wprowadzonym w końcu maja 1988 roku na szlaku w kierunku Zielonej Góry ostatni pociąg przed osobowym 67413 jechał przed godziną 6.
W kierunku Głogowa zaś pociągi jechały około 6:20 i 7:11. Pociąg prowadzony przez EU07 378 był więc faktycznie pociągiem nieplanowym. Gdy spojrzymy na miejsce wypadku, zobaczymy, że osobowy w postaci 2N57 znajdował się 200 metrów przed przejazdem. Patrząc na rozkłady jazdy, można założyć, że to właśnie ta para EZT była pociągiem numer 67413. W związku z tym kierowca stara faktycznie mógł sądzić, że pociąg od strony Głogowa jest jeszcze daleko przed przejazdem i wjechał na skrzyżowanie drogi z torami, nie spodziewając się pociągu z drugiej strony. Dokąd więc jechał pociąg prowadzony przez siódemkę? Możliwe, że właśnie do Głogowa, tylko nosił inny numer. Jarosław Reszka mógł popatrzeć do rozkładu, porównać z ewentualnymi relacjami świadków i po prostu popełnić błąd. Kolejność wydarzeń jest więc prosta. W Stara uderzył najpierw pociąg z siódemką na czele, o nieznanym numerze, pchając ciężarówkę przez 200 metrów po torowisku, pod koniec zostając jeszcze uderzonym przez osobowy 67413 do Zielonej Góry. Takich sprzeczności w źródłach historycznych jest bardzo wiele. Bytom Odrzański i Piła to tylko jedne z niewielu przypadków, lecz jednocześnie po krótkiej analizie dostępnego materiału dowodowego okazuje się, że prawda jest możliwa do ustalenia w bardzo krótkim czasie.